Ewangelista Jan opisał Jezusa jako Słowo. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. W Nim było życie, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas, pełne łaski i prawdy. Słowo Logos oznacza pełnię przekazu, całą istotę. Jezus to Logos. Przyjął ludzkie ciało, byśmy mogli poznać Boga w pełni, Jego miłość, życie i moc. To On stworzył wszystko przez swoje słowo. I rzekł Bóg, i stało się. Jan nazwał Jezusa Słowem, bo widział w Nim Boga, w Jego nauce, życiu, śmierci i zmartwychwstaniu. Jezus objawia wolę Ojca i zaprasza cię, byś nawiązał z Nim relację i trwał w Nim. W Apokalipsie widzimy Jezusa już jako zwycięzcę, a Jego imię brzmiało Słowo Boga. Sięgnij po Słowo Boże, w nim jest życie i módl się w następujący sposób. Ojcze, daj nam pragnienie czytania Twojego Słowa, by wypełniało nas radością, siłą i odwagą. W imieniu Jezusa. Amen.